Nie no, ta muzyka w menu jest świetna. Oj, oj, oj. Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w drugim odcinku z gry Darkwood. No i co? Pierwszą noc sobie przeżyliśmy w miarę spokojnie. Tylko tutaj nas drzwi wystraszyły. A tak to wszystko bez problemu. I to mnie bardzo cieszy. Tutaj mamy swojego naszego handlarza, który nas przywiózł. Nas tutaj uratował w sumie. Ja bym mu chyba sprzedał ten magazynek, bo na razie on nie jest potrzebny. Wziął sobie dziwnie wyglądający grzyb, żeby mieć tutaj jakieś umiejętności większe. O, mięso mogę mu dać. Dobra, no to damy mu mięso. No i dobra, potwierdź. 155 reputacji. Czy ja bym chciał coś jeszcze od niego kupić? Na razie mnie nie stać na nic. Dobra. Będziemy sobie ugotować ten grzyb. O, ten 20 daje aż. Dobra. To mnie cieszy. Mamy pełny ekwipunek. Tak, musimy sobie zrobić porządek. No i idziemy na kolejne poszukiwania. Trzeba tutaj wszystko ogarnąć. W sumie wytrych wezmę, bo się jeszcze pojawi coś pewnie i będę potrzebował. Dwie dechy z gwoździami oczywiście, żeby przeżyć. No i co? Wychodzimy do opuszczonego lasu, w którym czeka na nas śmierć i potwory. Dobrze, zobaczmy na mapkę. Mamy praktycznie wszystko odkryte. Ja bym poszedł do spalonych domów. Tam jest dużo psów, ale pewnie jakieś fajne rzeczy mogą być. Wypijmy sobie. Co to było? Okej. Dobra, także idziemy. Żeby tutaj nie zginąć tylko. Ale mamy jakąś tam broń, więc psy już nam nie straszne. Czy one zżerają człowieka właśnie? Co to za odgłosy są? Nie no, to są psy chyba, nie? Nie wiem, chyba się pobugowały te psy czy coś. Nie rozumiem czemu. Tam się takie coś stało, ale dobra, no traktor jest, może będzie paliwo. Jest paliwo. Opona, nie? Siema piesek. No dawaj na ring.
Jeden. Dwa. Dobra. Będziemy brać sobie mięsko, żeby później sprzedać je. Albo na przynętę. Raz. Ła! Dwa. Dobra. Musimy tutaj O, jest, są grzyby, są grzyby. Musimy poeliminować te psy, żeby to było bezpiecznie. Dobra. To jest na razie spokój. Tam jest pies jeszcze. Ale to chyba jeden tylko. No, dawaj. Gnoju jeden ty. Ty, nie upadł. O, dobra. Ja tak nie lubię ranić psów, ale no muszę. O, kolejne grzyby. Co jest? Deska już praktycznie w połowie zniszczona? No to nie wiem, czy powinienem tak niszczyć sobie. Worek. Alkohol. Tu coś będzie? O. Bo tak... <laughs> Tak trochę ten pokój dziwnie wyglądał. Jakby to zaraz miało coś na mnie wyskoczyć. Ja coś czuję, że za kanapą może coś być. <gasps> Widzicie? Jest, odkryłem. Schowek. Biała sukienka. Co jest? Co jest? Materiał. O, materiał jest drogi z tego co widziałem. Ubrania. No, materiał jest drogi. 450 kosztował u tego gościa, więc zakładam, że jest dość cenny. O, tu sobie weźmiemy. Dobra. Czy to jest pies? Dobra, ciach. Dobra, czerwona huśtawka, nie, nie, nie. My tu przyszliśmy po rzeczy. A, to był ten pies, tak? Myślałem, że tu jeszcze będzie jeden. Weźmy drewno. No, drewna nie ma. <laughs> Ja bym... A strumyk jeszcze jakiś jest. W sumie już praktycznie wszystko odkryliśmy tutaj z tego co widzę. Wiecie co? Może przejdziemy się do tego podziemnego przejścia. No, to chyba będzie już dobry pomysł, tak coś czuję. Ale będziemy musieli się trochę uzbroić. Te psy cholerne. Weźmiemy sobie deski z gwoździami to na pewno. Jakieś pochodnie. I zobaczymy, co tam nas czeka. Co w ogóle jest pochodnia? Zapałki potrzebuję. Nie mam żadnych zapałek. Co jest?
Co to był za odgłos? Słyszeliście? <gasps> Ja agregata nie... Nie wyłączyłem agregata. Fuck. Ja ty. No to straciliśmy paliwo. Nie, no nie. Dobra. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Rozlanym paliwem w sumie. <laughs> Dobra, zróbmy sobie jedną pochodnię. Co tu jest potrzebne? Posiadasz... A, dobra. Zrobimy sobie na pewno. Jadalne chroni przed trucizną przez jakiś czas. Nie, nie chcemy. My sobie grzyby zostawiamy na ulepszenia. O, właśnie. Będziemy esencję z grzyba wstrzykiwać sobie w żyły. Materiał. O, a w ogóle ulepsz warsztat. O kurcze. Muszę mieć dużo tych gwoździ i desek. Ale to się da załatwić, to jest bez problemu. Bez problemu. Weźmy sobie trochę paliwa. Kurczę, w sumie nam się kończy paliwo też. Nie <clears throat> jest dobrze. Dobra, to sobie to wlejemy po prostu tutaj. Co? Pies tutaj jest? Gdzie? Nie chcę żadnego psa. Dobra, gdzie było to przejście? Zejście do podziemi. O, jest. Już w miarę przygotowani jesteśmy. Schowek. No, nie znam kodu niestety. Tutaj przerobić możemy. Okej. No to lecimy. Kruki zapowiadają śmierć. I chyba zginiemy. <laughs> Nie, no nie zginiemy na pewno. Nie ma takiej opcji. Już jesteśmy prawie. Dawać, dawać, dawać. Dobra. Czas wejść do podziemi. Złowroga muzyka włączyła już się. Jestem ciekaw, co nas tam czeka. Pozostaje tylko sprawdzić. Idziemy. Wejście do podziemi. Tak, chodzimy. Nie podoba mi się to już ani trochę.
Ale trzeba. Nie, tam raczej nie. Dobra. Co to za odgłosy są? Plecak. Magazyn motor. Okej. Słabe światło żarówki oświetla wilgotne ściany podziemnego korytarza. Dalsza część pogrążona jest w całkowitym mroku. Grube drewniane pale niepewnie podtrzymują przemoczoną ziemię oraz plątaninę korzeni. <gasps> Jezu! Konstrukcja sprawia wrażenie, jakby zaraz miała runąć. Ta część korytarza jest zablokowana przez przerośnięte, dziwaczne powykręcane korzenie. Czemu mi się zgasiła? O, dobra, jest. Już się czuję niepewnie. Widzicie, tam coś chodzi. Oj, nie podoba mi się to. Tu jest światło, dobra. Czemu tak coraz... O, grzyby. Czemu tak coraz bardziej... Nie, to jest coś nie tak. Pancerne drzwi. Zamknięte. To moja jedyna droga ucieczki. Bez klucza nie da mi się ich otworzyć. Obejrzyj uchwyt. Uchwyt włazów pokryty jest warstwą kurzu. Nikt ich nie otwierał od co najmniej kilkunastu dni. Przystaw ucho do dziurki od klucza, okej. Przez ogłuszający szum wiatru przebija się cichy głos. Wydaje się znajomy. Dobiega jakby ze środka dziurki od klucza. Ktoś mnie woła. Tam ktoś jest. Okej. Tylko tyle? Czyli ten klucz, który nam zabrał. Ja tej. Udało się? Ale co się udało? Nic się nie udało. Oj. Dobra. Ja bym chyba uciekał stąd. Nie wiem, co tu się stało. Coś zapadło się chyba. Tak, widzicie? Spadło jakieś drzewo. <gasps> O nie! Chyba coś mnie goni. Tak, coś mnie goni. Coś mnie goni. Nie, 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 nie. Wychodzimy, wychodzimy. O. Dobra. Myślałem... Nie, ja tutaj zamykam to. Żeby mi tu nic nie weszło. Nie wyszło w sumie.
Dobra, czyli musimy zdobyć jakoś ten klucz. Ale jak mamy zdobyć ten klucz? Grzybowe leczenie, dziennik. Czy coś tutaj jest ciekawego? Dzień pierwszy, wilk, okej. Dzień drugi, podziemne przejście. Pancerne drzwi w przejściu podziemnym są zamknięte. Nie było otwierane od kilkunastu dni. Złodziej mojego klucza najwyraźniej nie wie, gdzie znajduje się przejście. To dobrze. Ja natomiast nie wiem, gdzie znajduje się złodziej. To źle. <laughs> No, w sumie +1. Dobra, gdzie możemy iść? Wiecie co? Ja bym już poszedł tutaj, do głuchego lasu, do naszego wilka. Tylko nie jestem pewien, czy nam starczy dnia. I to mnie troszkę zatrzymuje tutaj. Ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije chyba, nie? Także czas zaryzykować. Bo w sumie to już wszystko mam odkryte. Nie mam po co tu wracać. Nie widzę żadnych skrzynek, nic tutaj ciekawego. Dobra, no to idziemy. No te psy cholerne. Dobra, już jestem prawie. Weźmiemy sobie jakieś najpotrzebniejsze rzeczy i pójdziemy po prostu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w sumie. Ty. Gdzie jest ten mój dom? Tu jest drewno. A, dobra, <laughs> w lewo trochę. Jezu, ale zmęczeni jesteśmy. Tyle biegania. Masakra. Ty, no zgubiłem się, no co jest do cholery? No króliczek ucieka. Nie zostawiaj mnie. Ty no. <laughs> Co jest? Gdzie jest mój dom? Jakoś tak dziwnie ciemno się deszcz. Czy co, teraz potwory będą częściej wyłazić? Czy co? Mam nadzieję, że nie. O, traktor. Zepsuty traktor. Tu jeszcze nie byłem. O kurde. Nie podoba mi się ten deszcz. Bardzo mi się nie podoba. O kurde, ale burza, co jest? Nie mogę znaleźć domu. Tralalalala. A właśnie, zepsuty traktor. W prawo. Dobra. Pies. Nie będziemy go zabijać. Niech sobie tam łazi.
To w sumie teraz nie wiem, czy jest dzień, czy noc. Dobra, ale to nas nie interesuje teraz. Dobra, czyli tak. To sobie zostawimy. Benzynę jedną na pewno weźmiemy. Nawet dwie. Nie, jedną, dobra, wystarczy. 3 bandaże sobie weźmiemy na 100%. Żeby to szybko już trzeba zrobić. Co jeszcze weźmiemy? Flarę. Jadalna leczy, pigułki, dobra. Tyle powinno wystarczyć. Także idziemy szybko. W prawo, po prostu w prawo. Dobra, biegniemy. A nie, jeszcze trzeba upiec grzyba. Szybko. Mam nadzieję, że ta esencja nie zostanie tutaj, tylko zostanie jakoś przeniesiona, bo wtedy nie będzie fajnie. Ale ulewa. O, nie, nie, nie. Daj mi spokój. Pajacu jeden. Sam chciał, sam chciał. Nie moja wina. Kurde, boję się w sumie trochę iść do tego drugiego przejścia. Bo ten wilk jest po drugiej stronie, kompletnie po drugiej stronie. A jak nie znajdziemy tam kryjówki, to co wtedy? Tam ktoś jest. Dobra, musimy uważać. To jest pewne. Gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy, dobra. Co to jest w ogóle? A, sucha polana. A, musimy tutaj przejść. Chyba. Przejście do głuchego lasu. Tak, to jest tutaj. Okej. Tak, to jest to przejście. Co to za robaki jakieś? Fu! O nie, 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 nie. Mi się to trochę nie podoba. O, agregat. Ty! Ale mnie ciarki przeszły. Czemu tam krzesło się rusza? Koktajl Mołotowa. To na pewno biorę. W to miejsce wdarła się jakaś toksyczna maź. Muszę znaleźć sposób na usunięcie jej pewnie, tak? Piec?
Koktajl Mołotowa, a może ogniem mogę? Ty, udało się, jest. Udaje się. Nice. Dobra. Mamy to ogarnięte. Ale co? Zamknięte. Potrzebuję klucza. Ja nie mam klucza. Może to i dobrze. Bo tam coś się ruszało. A tu co jest? Tu nic nie ma, dobra. <laughs> Boję się. Co to jest? Jajo. W środku chyba coś pływa. Błona wygląda na dość cienko. Może mogę ją czymś przekuć albo przebić. Dobra, rozwalamy. Co to jest? Jajo. Zarodek. Co to ma być? Nie, wiecie co? Ja się wrócę. Ja się wrócę chyba. No, nawet kodu nie mamy. Dobra, czyli musimy zdobyć jakiś kod. Zdobędziemy kod, wrócimy się. Ale dobra. Jest... Kurczę, już nie wiem, co ja słyszę, naprawdę. Jakieś przerażające dźwięki. Ale dobra, mamy miejsce, gdzie musimy się udać, tak jakby. Tylko skąd ja mam wytrzasnąć kod? O, to jest pytanie. Dobra. O nie, łoś. Łoś, ja ci nic nie chcę zrobić. Oż w dupę! Nie, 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 nie. Proszę. Dobra, dał mi spokój. No na łosia to ja raczej nie mam szans. Zniszczona studnia. Lina. Nie mam miejsca w ekwipunku. Kurczę, mam pełny ekwipunek znowu. Je, się wystraszyłem tej burzy. One tam cały czas jedzą tego człowieka. No nieszczęśnik, no. Niestety. Dobra, prawie jesteśmy w domu. Martwy pies, okej. Co, chyba pora się przygotować. Już na nockę. Porozstawiać jakieś pułapki. Tak mi się wydaje, chociaż chyba jeszcze jest dzień. Dobra, to sobie zostawimy. Ja nie wiem, po co jest ten zarodek? Po co jest ten zarodek? Koktajl Mołotowa, benzynę sobie weźmy w sumie, bo musimy zapełnić wszystko. Bandaże zostawimy, zapałki, szmaty.
Mogę naprawiać przedmioty. Dawaj, naprawiaj. No i nice. Sidła. Potrzebuję 3. Już mam. Pułapka i gorsze rzeczy. No ale mam przecież złom. Mam 13 złomu. Muszę ulepszyć warsztat. A, dobra. Cofam. Ulepszenie hotbaru, ulepszenie inwentarza. O, widzicie? Po to jest ten materiał. Dobra. O, noc się zaczyna. Dobra. Ja bym wziął sobie sidła jedne. W sumie rozstawił gdzieś. To sobie zamkniemy. A nie, nie mogę zamknąć jeszcze, bo ja muszę napełnić przecież agregat. Bez agregata to ja umrę. Pamiętajcie, zawsze światło. Światło i te olejki. To jest najważniejsze, co macie. W tej grze przynajmniej. Dobra, zapełnijmy. O nie, nie, nie niszcz, proszę. Do pełna, do pełna. Bo tyle, ile mamy. Coś mi się wydaje, że taki jeden taki segment to jest jedna noc. Więc sobie zapełnimy do końca. O, kanister jest pusty. Pora się przygotować. Ciach. A, no jestem, już nie powiem co. Przecież muszę odpalić agregacik. O, odpalamy. I teraz będzie chyba cięższa noc, bo już jesteśmy ulepszeni trochę. Także tak, dobra, mamy dwie tutaj te. Dwie bronie. Flara. Flarę wezmę na wszelki wypadek, jakby, nie wiem, zgasło światło albo coś. Byśmy nie mieli nic. Dobra. A sidła bym zastawił gdzieś... Gdzieś tu? Nie no, kurczę. Wiecie co? Zostawmy sobie sidła. Jakbyśmy... Nie wiem, bo ja boję się, że sam wpadnę w nie niedługo. Dobra, sidła walniemy gdzieś tutaj. Tak, żeby mieć możliwość obejścia ich. Dobra, sidła rozstawione. Jakby jakiś potwór do nas przyszedł. Co my tu w ogóle mamy? Tu nic nie mamy, okej. Ostatnio patrzyłem i coś było. To co taka niebieska ta noc jest? Tu nic nie mamy, dobra. Tak dziwnie, widzicie? Niebiesko się zrobiło. Wcześniej zawsze było tak ciemno, czarno. Teraz jakoś niebiesko jest. Dobra, wiecie co? Ja już się schowam. Nie chcę się bawić z potworkami. No i nic. Pozostaje nam tylko czekać i modlić się o to, żeby przeżyć tę ciężką noc w mrocznym lesie.
Muzyka już się zaczyna. Niepewność, strach przeszywają nasze ciało. Ale my się nie damy. W końcu mamy deski z gwoździami. Dawać. O, już zaczyna migać światło. Coś się zaczyna dziać. W sumie nie wiem czemu... A, bo nas pies ugryzł, dlatego nie jesteśmy w pełni zdrowi. Dobra. Pytanie, czy ja wziąłem bandaże? Nie, wziąłem pigułki tylko. To nie jest dobrze. Pigułki są pewnie cenniejsze niż bandaże. Jezu, ale zaskrzypiała ta podłoga. Nie ma nikogo w domu. Nie ma nikogo w domu. Przestańcie pukać. Kto tam puka? Nie. Nie ma nikogo w domu. Ale się dobija tej. No. Zaczynają się głosy chyba. No. Nie podoba mi się to. Oj. Ty, co tu? Widzieliście? Coś czai się w cieniu. Chyba powinien trzymać się blisko światła. No trzymam się blisko światła. Co tu lata? <gasps> Nie gaś światła. Nie. Czemu światło zgasło? Co tu się dzieje? Nie. Dobra, chyba odeszły duchy. Co to było? Nie, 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 nie. Ja chcę przeżyć. Ja chcę tylko przeżyć. Idzie, coś idzie. Udaję, że mnie nie ma. Nie ruszam się. Coś tu biega do cholery. Nie no. Ważne, żeby nie dostał się do domu.
Proszę. O kurde. Dobrze, że światło zaczęło działać znowu. Jezu, myślałem, że to <laughs> się samo Nie no. Dobra, udało się. Nie wierzę, że się udało. Nie wiem dlaczego. Nic nas nie zaatakowało w drugiej nocy, ale jesteśmy chyba największymi szczęściarzami w tej grze. Coś czuję, że trzecia noc za to będzie dużo gorsza przez to. Oj, będzie. Trzeba będzie się przygotować dobrze. Albo uciec już do tamtego miejsca drugiego. Chociaż tam też trzeba będzie się przygotować na noc. Co? Uda się nam? Uda się nam. Dzień trzeci. O, handlarz przyszedł. Siema handlarz, co tam masz do sprzedania? Gdy podchodzę bliżej, mężczyzna z ulgą zdejmuje z pleców ciężki wór. Ledwo dostrzegam przez matową szybę hełmu uśmiech na jego twarzy. Mężczyzna kiwa głową na powitanie. No to handlujemy. Co ty tam masz? Znowu masz grzybcia. Ale ja bym chciał... Co bym chciał? Czy ja ci mogę coś sprzedać w sumie, gościu? Bo ja bym ci z chęcią coś sprzedał, żeby zdobyć ten zegarek, bo ten zegarek jest dla mnie dość ważny. Akumulator 0. Bateria w sumie jest chyba useless dla mnie. Zarodek. Jestem ciekaw, co to tam ma. Nie wiem. Dobra, i mięso. W sumie dla niego mięso. Będziemy mu zaopatrywać go w mięsko. Niech sobie je. W sumie nie wiem, jak on je, jak ma wrośniętą maskę w twarz. No ale dobra. Dobra, to zarodek, bateria. Będziemy mieli 355. Ja bym chciał kupić ten zegarek. Tak. Zegarek jest ważny dla mnie. No, widzicie, jest godzina 8 i teraz jest czas zamrożony, tak? Dobra, jest. No. I dobra, mamy dość ważną rzecz, taką dla poszukiwań. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. W następnym odcinku będziemy iść już do tego nowego miejsca, które nam zlecił wilk, żeby się udać. Taką misję nam dał. No i mam nadzieję, że przeżyjemy. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa.